Ośrodek Pomocy Społecznej rekrutuje uczestników projektu Wsparcie Organizacji Usług Społecznych. Raciborska Uczelnia z ofertą dla przyszłych pedagogów. Dzień dobry, jest czwartek, 20 maja. Hanna Karasińska, zapraszam na wiadomości raciborskie. Wciąż trwa nabór do mieszkań wspomaganych przy Placu Wolności. W tym samym budynku prowadzony będzie także Dzienny Dom Pomocy Społecznej. Tu także rozpoczęła się rekrutacja. Rekrutacja do powstałych przy Placu Wolności mieszkań wspomaganych, których do tej pory w Raciborzu nie było, wciąż trwa. Wolnych mieszkań pozostało zaledwie kilka.
Jeżeli chodzi o mieszkania wspomagane przy Placu Wolności, to na dzień dzisiejszy dysponujemy 3 mieszkaniami jednoosobowymi i 4 mieszkaniami dwuosobowymi. O mieszkania wspomagane mogą starać się osoby niepełnosprawne, osoby niesamodzielne, osoby zamieszkujące na terenie miasta Racibórz i nieodbywające kary pozbawienia wolności. Oczywiście osoby, które należą do grupy w wieku senioralnym.
W budynku swoją działalność rozpocząć może także ośrodek wsparcia, jakim jest Dzienny Dom Pomocy Społecznej, dla którego także rozpoczęła się rekrutacja.
Docelowo projekt, który jest finansowany z środków Europejskiego Funduszu Społecznego, zakłada udzielenie wsparcia jednorazowo dla 30 osób. Z uwagi na obowiązujące restrykcje spowodowane epidemią, uruchomiliśmy nabór z zachowaniem reżimu sanitarnego i zakładamy, że w pierwszej kolejności zrekrutujemy 12 uczestników, którzy będą funkcjonować w ramach Dziennego Domu Pomocy Społecznej.
Uczestnicy Dziennego Domu Pomocy Społecznej będą mogli skorzystać z pomocy terapeuty zajęciowego czy pracownika pomocy społecznej. Przygotowane zostały także zajęcia z zakresu rozwoju osobistego oraz rozwoju psychologicznego. Ponadto uczestnicy Dziennego Domu będą mieli możliwość skorzystania z cateringu.
Nabór ma charakter ciągły, rekrutujemy do momentu wyczerpania miejsc. W przypadku zwiększonego zainteresowania osób być może możliwym będzie utworzenie kolejnej grupy, tak aby zachować reżim sanitarny i udzielić wsparcia jak największej liczbie osób, ponieważ sam projekt docelowo zakłada wsparcie większej liczby osób, przy czym ograniczenie wynika z jednorazowego udzielania wsparcia. Na ten moment poszukujemy i mamy na stronie informację o naborze na pracownika socjalnego, ponieważ uruchomienie tego dziennego domu w bardzo dużym zakresie zależy też od skompletowania kadry, co wcześniej nie było możliwe z uwagi na wprowadzone obostrzenia.
Kryteria naboru do Dziennego Domu są bardzo zbliżone do wymagań mieszkań wspomaganych. Szczegółowe informacje można znaleźć w Ośrodku Pomocy Społecznej przy ulicy Sienkiewicza 1 lub bezpośrednio w Dziennym Domu Pomocy Społecznej przy Placu Wolności 8.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Raciborzu zaprasza w swoje mury, oferując m.in. jednolite studia magisterskie na kierunku pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna. O szczegółach opowiemy w materiale. Każdy, kto marzy o studiach pedagogicznych, powinien rozważyć ofertę edukacyjną przygotowaną przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Raciborzu, a to ze względu nie tylko na tradycję uczelni w zakresie nauk pedagogicznych, ale przede wszystkim na sposób kształcenia i możliwości, jakie otwierają się dla studentów tego kierunku w Raciborzu.
Kierunek pedagogika i trzy specjalności w zakresie pedagogiki resocjalizacyjnej, pedagogiki korekcyjnej z logopedią szkolną i pedagogiki opiekuńczo-wychowawczej. To są studia pierwszego stopnia, czyli trwające 6 semestrów i kończą się uzyskaniem tytułu zawodowego licencjata. Nasi studenci, no mamy tutaj jako uczelnia bogate tradycje w kształceniu na specjalności pedagogiki resocjalizacyjnej. To, co jest bardzo istotne, to w Raciborzu i w najbliższych okolicach mamy wszystkie placówki, wszystkie typy placówek resocjalizacyjnych, gdzie studenci mogą odbywać praktykę, ponieważ studia prowadzimy na profilu praktycznym, w związku z tym spora część to są praktyki zawodowe, które studenci odbywają właśnie w różnego typu placówkach resocjalizacyjnych. No tutaj mamy tą bardzo sprzyjającą sytuację, że te wszystkie placówki są w samym Raciborzu, jak również w najbliższych okolicach.
Absolwenci kierunku pedagogiki resocjalizacyjnej mogą znaleźć zatrudnienie w placówkach resocjalizacyjnych, ale także jako pedagodzy szkolni czy jako wychowawcy w innych placówkach. Ponadto uczelnia oferuje także jednolite studia magisterskie na kierunku pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna.
Studia trwają 5 lat, czyli 10 semestrów, z czego jeden semestr jest, niemalże jeden semestr jest tą częścią praktyczną, co jest, myślę, doskonałym rozwiązaniem, bo wtedy młode osoby, które mierzą się do pracy w przedszkolu, w szkole, w edukacji wczesnoszkolnej, może w świetlicy szkolnej, mogą zweryfikować swoje wyobrażenia, jak wygląda teoria i jak wygląda praktyka. Wtedy wybór jest naprawdę taki ukierunkowany. Mamy świadomość, że studia są takie praktyczne.
Rekrutacja w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej już ruszyła i aby stać się studentem uczelni, wszelkie formalności można uzupełnić internetowo.
Zapraszamy, zachęcamy, pokazujemy, że studia są bardzo atrakcyjne, także w swoim cyklu programowym, gdzie zajęcia są oczywiście nie tylko że z ekspertami, ale ludźmi, którzy mają bogaty warsztat praktyczny, co przybliży do przyszłej pracy pracownika oświaty.
W razie jakichkolwiek pytań czy wątpliwości do dyspozycji przyszłych studentów jest biuro rekrutacyjne zlokalizowane na parterze głównego budynku PWSZ przy ulicy Słowackiego.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 8 do 22 oraz Opawska 33, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.